Cześć, witajcie na kanale Świat C F O P. Dziś Wam pokażę permutację H i Z. I witajcie na serii Full O P L. No i możemy już zaczynać. Pierwsza to jest permutacja Z. Jest taka fajna historyjka. Ona polega na tym, że mówimy, ile razy tą warstwą poruszamy i tą. Czyli jeden, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, jeden, dwa, dwa i no i ostatni ruch. No i to była pierwsza, teraz druga. Wygląda tak, to jest permutacja H. I ona wygląda tak. dwa, jeden, dwa, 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 jeden, dwa. I to na dziś tyle. Zostawcie lajka, suba i, i widzimy się w następnych odcinkach. Nara.